Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dariusz po tej stronie z kanału Zarabiam Klikając. Dziś porozmawiamy sobie o wirusie, koronawirusie. I nie, nie jest to kolejny film, w którym możesz zobaczyć, czy też wysłuchać, jak straszna jest ta choroba, ile niesie ofiar i jak trzeba się strzec tego wirusa. Dziś porozmawiamy natomiast o tym, jak zarobić na tej chorobie, jak zarobić na tym wirusie. I wiem, wielu może być w tej chwili sceptycznie nastawionych do tego tematu. Natomiast prawda jest taka, że jeśli ty się nie zainteresujesz tym tematem, jeśli ty nie będziesz chciał zarobić na tym temacie, na tym wirusie, to zrobią to inni. I uwierz, że po dzisiejszym odcinku możesz zarobić od kilku do kilkunastu lub kilkudziesięciu tysięcy złotych. Oczywiście gwarancji ci nie daję, zarówno ja, jak i nikt inny, bo wszystko może się zdarzyć. Może na przykład być tak, że jutro będzie lekarstwo na tego wirusa i tak naprawdę z tego tematu, o którym dzisiaj słyszysz, może nic więcej już nie być, tak? Ale prawda jest taka, że w tej chwili ludzie panikują. W Polsce ta panika jest naprawdę na gigantycznym poziomie. Ludzie kupują wszystko, co się da. Przede wszystkim kupują maseczki. I dzisiaj właśnie porozmawiamy o tych maseczkach. Jak można zarobić na maseczkach? Moim zdaniem w tej chwili na tych maseczkach ochronnych można zarobić więcej niż na bitcoinie. I dzisiaj pokażę Tobie, jak możesz w prosty sposób właśnie wygenerować duże zyski na sprzedaży maseczek. Zaczynamy. A więc, jak w ogóle sprzedać maseczkę? Jak sprzedać maseczkę? Myślę, że nie jest to problemem. Myślę, że jednak większym problemem będzie stanowił zakup tej maseczki. Na dzień dzisiejszy jest naprawdę bardzo trudno kupić maseczkę i często ludzie szukają nie w odpowiednich miejscach. Szukają w miejscach, w których raczej ta maseczka już właśnie się kojarzy z tym, że ona jest przeciw wirusowi. Zróbmy inaczej. Poszukaj tej maseczki w miejscu, w którym nikt by się nie spodziewał, że ktoś będzie kupował właśnie tą maseczkę w celu ochrony przed wirusami. Możesz spojrzeć na Allegro i zobaczyć tam wysyp maseczek ochronnych. Prawda jest jednak taka, że 80% tych maseczek jest to zwykłe, jednorazowe badziewie. Tak to nazwijmy. Ludzie natomiast za te badziewie płacą bardzo duże pieniądze. Jak można na tym zarobić? Ano tak, po pierwsze szukasz w okolicznych miejscach sklepów budowlanych. W tych sklepach pytasz się o maseczki ochronne. Pytasz się o maseczki ochronne z zaworkiem, bez zaworka, z filtrem nie musisz, bo tak naprawdę te z filtrem to już znacznie są droższe, natomiast ludzie kupują bardzo drogo maseczki, które nie są z filtrem i o tym wiedzą, więc to jest właśnie w tym wszystkim najlepsze. Szukasz takich maseczek. Standardowo takie maseczki kosztują od 2 do 8 zł. Oczywiście większość sklepów już widzi, co się dzieje i wie, że już tych maseczek coraz bardziej brakuje i podnosi te ceny. Jednak jest jeszcze szansa znaleźć kilka sklepów, myślę, że nawet dużo tych sklepów jeszcze jest, która nie ma pojęcia. I możesz takie maseczki kupić powiedzmy za 3 zł. Nawet niech ten sklep ma 50 maseczek, kupuj wszystkie. Kupuj wszystkie za te 3-4 zł. Dlaczego? Ponieważ tą samą maseczkę na Allegro będziesz mógł sprzedać za 15, 25, 50 lub więcej. Więc krótka matematyka, kupujesz za 3-4, sprzedajesz za 25, zostaje Ci naprawdę bardzo dużo. I mówimy tutaj tylko o 50 maseczkach, więc tak naprawdę jakbyś miał ich więcej, są to bardzo, bardzo olbrzymie pieniądze. Na dzień dzisiejszy, czyli na 1 marca 2020 roku, oficjalnie w Polsce jeszcze nie podano, że jest pozytywny wynik, jeśli chodzi o koronawirus. Pomyśl zatem, jaka będzie panika, kiedy ten koronawirus będzie faktycznie w naszym kraju. Będzie olbrzymia. A co za tym idzie, ludzie będą kupować maseczki nie za 25, 50 zł czy 100 zł, a cena ta wzrośnie nawet do 150, 200 czy może 300 zł. Kto wie? Tego nie wiemy. Prawda jest jednak taka, że w Allegro można łatwo manipulować cenami i klient nie widzi tak naprawdę, ile osób kupiło po niższej cenie dany produkt, tylko widzi, że na przykład 200 osób kupiło ten produkt, a cena aktualna jest 200-300 zł. I często jest tak, że po prostu kupuje ten produkt, bo myśli, że jest to tyle warte. Niestety tak działa rynek i jedni na tym tracą, drudzy zarabiają. Jeśli Cię zainteresowałem tym tematem, to bardzo Cię proszę, wykonaj teraz te kilka czynności, czyli weź sobie notesik i po pierwsze zapisz sobie: szukam w okolicy sklepów budowlanych. Drugi punkt, szukam w tych sklepach maseczek przeciwpyłowych. Są to zwykłe maseczki, najczęściej używane przy budowie, natomiast zastosowanie jest nieco większe. Ale szukam tych maseczek. Mogą być z zaworkiem, nie muszą, bez zaworków również będą się sprzedawać. Jeśli znajdziesz takie maseczki i będą one po 3-4 zł, kupuj. Ja na Twoim miejscu bym kupił, ponieważ możesz znacznie drożej sprzedać i uwierz, wystarczy wystawić to na OLX czy na Allegro. Jest olbrzymie zainteresowanie, ludzie natychmiast to kupią. Mało tego, możesz na przykład na Allegro również wystawić poprzez licytację, wtedy masz większą szansę, że sprzedasz na przykład jeszcze więcej za jeszcze większą kasę taką maseczkę. Natomiast warto też później śledzić, jakie są ceny na Allegro i właśnie pilnować ciągle tych cen, ponieważ tak naprawdę cena tej maseczki w ciągu doby może się zmienić i tak jak sprzedawałeś ją na przykład za 30 zł, tak następnego dnia ta wartość tych maseczek już jest dwukrotnie większa. Warto wykorzystać ten moment, warto gdzieś tam się wzbogacić. Co prawda na ludzkim nieszczęściu, natomiast biznes jest biznes i jeśli ty tego nie zrobisz, tak jak wspomniałem wcześniej, zrobi to ktoś inny i zarobi całkiem duże pieniądze. Więc mam nadzieję, że znajdziesz w okolicach sklepy budowlane, kupisz sobie te maseczki. W komentarzu proszę Cię, daj znać, czy znalazłeś taki sklep, czy też sklepy, ile maseczek udało Ci się kupić i za jaką cenę oraz za ile sprzedałeś te maseczki i jaki mniej więcej jest Twój zysk. Z góry bardzo dziękuję za te miłe komentarze, za łapki, za subskrypcję. Jeśli zostawisz subskrypcję, będziesz automatycznie powiadamiany, powiadamiana o nadchodzących filmach. Oczywiście łapki w górę i komentarze będą podnosiły ten film wyżej w algorytmach YouTube'a i też ten film będzie się pojawiał w proponowanych dla widzów właśnie na tej platformie. Bardzo zachęcam do aktywnego brania udziału pod filmami. W tym odcinku to wszystko. Bardzo dziękuję, że wytrwałeś, wytrwałaś do końca. Mam nadzieję, że zarobisz na tej sytuacji. Ja wiem, że ona jest trudna i nie zawsze człowiek ma serce do tego, aby zarabiać na takich sytuacjach. Natomiast jeśli masz gdzieś tam smykałkę sprzedawcy, czy też osoby do robienia biznesów, to biznes jest biznes i myślę, że się ze mną zgodzisz. Tak więc mam nadzieję, że znajdziesz takie sklepy z maseczkami, kupisz jak najwięcej maseczek i sprzedasz. Trzymam kciuki. W tym odcinku to wszystko.